No hej, kochane sucze, jestem właśnie w Gdańsku, pod Żurawiem i chciałbym was bardzo serdecznie pozdrowić z tego miejsca oczywiście i całuski dla wszystkich. A teraz pójdziemy na jakieś stoisko zrobić pianie, to czekajcie. Skarbeńku, w jakiej cenie te, te takie kolczyki?
Po sześćdziesiąt.
Matko święta, tak drogo? Jezu, czemu tak drogo aż? Ja nie nagrywam, skarbeńku.
No to nie przeszkadzaj.
A ja lubię się tak trzymać i co, zabronisz mi?
Proszę oddać. Ja też nie.
No a co mnie to obchodzi? Dobra, na. Cześć, Kicia! Cześć! Ale ładnie gra, widzicie? Patrzcie. A teraz idziemy pod ratusz, pod wieżę Mariacką i pod Neptuna. Zobaczymy, co tam się dzieje. Chodźcie. Cześć, Kicia! No hej, teraz jesteśmy właśnie w kościele. Idziemy teraz na grób y, marszałka Sejmu Macieja Płażyńskiego. Chodźcie, zobaczymy. No to widzieliście już. A teraz idziemy pod ratusz. A ten marszałek właśnie to zginął w katastrofie pod Smoleńskiem. To cześć jego pamięci. A teraz idziemy właśnie pod ratusz i pod Neptuna. No to zaraz się widzimy. No właśnie, kochane sucze, widzicie, jak wygląda ładnie. Jesteśmy właśnie w Gdańsku Głównym tutaj. Bitches. I mam, patrzcie, jak fajnie wyglądam, nie? Hej! Cześć! No, no to zaraz idziemy w ogóle. Yy, idziemy teraz na taki koncert, to zaraz zobaczycie. Te skurwysyny tu mnie wkurzają, jest tyle ludzi, że szok. No dobra, to za chwilę. No co? Chciałam tak pociągnąć, bo to się ciągnie. No. To kochani, kończymy w tym miejscu. Pozdrawiam was serdecznie z Gdańska. Pa!